Nowa oferta K S W dla Mariusza Pudzianowskiego wywołała falę emocji w świecie M M A. Organizacja chce zatrzymać swoją gwiazdę, proponując jedną z najwyższych w historii umów. Materiał ujawnia spekulacje dotyczące finansów, przyszłych walk oraz strategicznych planów K S W związanych z Pudzianowskim. Nowa oferta K S W dla Mariusza Pudzianowskiego wzbudza ogromne emocje w świecie sportów walki. Kto by pomyślał, że były strongman, który zadebiutował w M M A zaledwie sześć miesięcy po rozpoczęciu treningów, stanie się jednym z najważniejszych zawodników w historii polskiej organizacji. K S W, dążąc do zatrzymania swojej gwiazdy, przygotowało dla Pudzianowskiego propozycję, którą trudno jest odrzucić. Spekulacje na temat finansowych aspektów tej umowy krążą wśród fanów i ekspertów. Choć oficjalne szczegóły nie zostały ujawnione, wiadomo, że kwoty są jednymi z najwyższych w historii K S W. Atrakcyjna oferta ma na celu nie tylko zatrzymanie Pudzianowskiego w organizacji, ale również przyciągnięcie większej liczby widzów na kolejne gale. Jak powiedział Martin Lewandowski, dzięki Pudzianowi K S W stało się globalnym fenomenem. W grę wchodzą także plany walk, które organizacja ma dla Pudzianowskiego. Konfrontacje z czołowymi zawodnikami oraz starcia, które przyciągną tłumy, są kluczowe dla strategii K S W na najbliższe lata. Mariusza czeka nie lada wyzwanie, ale jak podkreślał Mateusz Borek, każda walka z Pudzianem to spektakularne widowisko. Czy Pudzianowski zainteresuje się innymi opcjami poza K S W? Choć rozważa różne możliwości, jego główny cel to kontynuacja kariery w M M A. Być może zdecyduje się na projekty biznesowe, ale to właśnie oktagon jest tym, co napędza jego motywację. Rafał Moks wspomniał kiedyś, jego determinacja w każdej walce to coś, czego trzeba się uczyć. Przejście Mariusza do M M A było niczym przejście Conora McGregora do U F C, emocjonujące i przyciągające uwagę całego świata. Podobnie jak McGregor, Pudzianowski przyciągnął ogromną uwagę mediów, choć w przeciwieństwie do Irlandczyka, Mariusz nie miał doświadczenia w sportach walki przed debiutem. Jego historia jest bardziej zbliżona do Brocka Lesnara, który również przyszedł do M M A z innej dyscypliny sportowej, sprawiając, że fani trzymali kciuki za jego sukces, mimo licznych przeszkód na drodze. Mentalność zwycięzcy, którą Pudzianowski szlifował jako strongman, przyniosła mu sukces również w M M A. Jego transformacja fizyczna, polegająca na zredukowaniu masy mięśniowej, była koniecznym krokiem w dostosowaniu się do nowej dyscypliny. Determinacja, z jaką podchodził do każdej walki, oraz gotowość do rywalizacji z najlepszymi, przyczyniły się do wzrostu jego popularności wśród fanów. Jak zauważyła Karolina Kowalkiewicz, za jego sukcesem stoi nie tylko siła fizyczna, ale też umysł wojownika.
K S W, świadome wartości, jaką Mariusz wnosi do organizacji, traktuje jego obecność jako kluczową część swojej strategii. Każda gala z Pudzianem to pewność wysokiej oglądalności i pełnych trybun. Z perspektywy medialnej nie ma drugiego takiego zawodnika jak on, który skutecznie przyciągałby uwagę, będąc nowicjuszem w M M A. Łukasz Jurkowski podkreśla, nie ma drugiego takiego zawodnika jak Pudzianowski, który przyciągnąłby taką uwagę, będąc nowicjuszem w M M A. Pierwsze kroki w M M A były dla Mariusza pełne wyzwań, ale także sukcesów. Jego debiut po zaledwie sześciu miesiącach treningu był odważnym posunięciem, które pokazało, że chęć do nauki i rozwijania umiejętności może przynieść efekty. Z czasem z dnia na dzień stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych zawodników na świecie. Jego treningi były nie tylko ciężką pracą, ale także okazją do wprowadzenia nowatorskich metod, w tym tych zaczerpniętych ze sportu strongmanów, które stały się symbolem jego stylu przygotowań do walk. Na końcu liczą się nie tylko pieniądze, ale także pasja, z jaką Pudzianowski podchodzi do swojej kariery. Komentator sportowy Andrzej Janisz powiedział kiedyś, z Mariuszem każda walka to spektakularne widowisko, nawet jeśli nie kończy się przed czasem. To prawda, Pudzianowski potrafi przyciągnąć tłumy, niezależnie od wyniku. Z każdą walką udowadnia swoją wartość i determinację do dalszego rozwoju. Nawet jeśli zdarzają się porażki, to właśnie jego upór i nieustępliwość sprawiają, że Mariusz Pudzianowski zawsze wraca do oktagonu. Podsumowując, oferta K S W dla Pudzianowskiego to nie tylko kwestia finansowa, ale i strategiczna. Federacja stawia na jego popularność i umiejętność przyciągnięcia nowych widzów, co wpisuje się w długofalową wizję rozwoju organizacji. Kto wie, może Pudzianowski stanie się dla K S W tym, kim Hulk Hogan był dla W W F, ikoną, która kształtowała całe pokolenia fanów. Jak mawiają w świecie M M A, nieważne, ile razy się przewrócisz, ważne, ile razy się podniesiesz. A Mariusz nie tylko się podnosi, on znów biegnie na szczyt. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.